Przed samą galą. Proszę Państwa, waga półśrednia, pojedynek zakontraktowany jest na cztery rundy, a już teraz na scenę zapraszam przed Państwem Krystian Huczko, wschodzący Białystok Boxing Team, Polska to debiutant. Wielkie brawa! Krystian Huczko. A naprzeciwko niego Yauheni Aleynik z Białorusi, to również wschodzący Białystok Boxing Team, zawodnik, który ma za sobą już dwie zawodowe walki, jedną wygraną, jedną przegraną. No na pewno teraz przeważy, przeważy coś na jego korzyść. A więc Krystian Huczko versus Yauheni Aleynik z Białorusi. Zawodnicy się przebierają, za moment pojawią się tutaj u nas na wadze. Te wagi będziemy bezpośrednio Państwu podawali przez złote usta naszego sędziego. Proszę Państwa, Krystian Huczko już na wadze. sześćdziesiąt sześć kilogramów, równe sześćdziesiąt sześć kilogramów. Krystian Huczko, wschodzący Białystok Boxing Team, debiutant. Yauheni Aleynik. Zapraszamy serdecznie. sześćdziesiąt trzy trzysta to waga Yauheniego. I teraz chwila dla fotoreporterów. Krystian Huczko versus Yauheni Aleynik, waga półśrednia, pojedynek zakontraktowany na cztery rundy. Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, kolejny pojedynek jutrzejszej gali Boxing Night, waga junior średnia. Pojedynek zakontraktowany jest na sześć rund, a naprzeciwko siebie staną Sasun Karapetian, Polska versus Filip Rządek, również Polska. Zapraszam obu zawodników. Sasun Karapetian, A G Promotion i Team Petrosjan. Zapraszamy serdecznie. Siedem pojedynków Sasuna, sześć